Cześć! Zamówiłem na AliExpress ciekawą zewnętrzną kamerę obrotową. Jest to niedroga kamera Wi-Fi 4 megapiksele z wbudowanym akumulatorem 7800 mAh oraz baterią słoneczną. Stwierdziłem, że może to być ciekawa opcja wszędzie tam, gdzie mamy utrudnioną możliwość zasilania kamery przewodowo, jednocześnie posiadając zasięg Wi-Fi do naszego routera. Celowo zamówiłem tę kamerę w okresie jesiennym, aby sprawdzić, jak poradzi sobie ona w niskich temperaturach i małej ilości światła słonecznego. Testowałem tego lata kamerę Incu Mega na kartę SIM z panelem słonecznym i oczywiście pojawiło się pytanie, jak tego typu kamery poradzą sobie poza sezonem wiosenno-letnim, więc teraz to sprawdzimy. W pudełku otrzymujemy panel słoneczny o mocy 3,7 W, jak deklaruje sprzedawca. Jest instrukcja w języku angielskim, zestaw kołków montażowych oraz kabel USB-C do naładowania akumulatora kamery, np. ładowarką sieciową od telefonu. Następnie mamy uchwyt montażowy do baterii słonecznej i oczywiście kamerę. Kamera jest niewielka i dosyć lekka. W zestawie mamy uchwyt montażowy, który umożliwia nam wygodny montaż kamery. Ułatwia on też szybki demontaż kamery w celu np. naładowania akumulatorów ładowarką sieciową. Kamera jest wykonana z dobrej jakości plastiku o matowej powierzchni. Wszystko wygląda na dobrze odlane i spasowane. Po bokach mamy w sumie 4 diody dwufunkcyjne, które nocą mogą doświetlać kadr zarówno podczerwienią, jak i widzialnym światłem białym. Tutaj jest czujnik zmierzchowy, u góry mamy szerokokątny obiektyw o ogniskowej 3,6 mm. Na dole jest czujnik PIR, który po wykryciu ruchu załącza nagrywanie takiego zdarzenia. Związane jest to z koniecznością oszczędzania energii, dlatego kamera nie posiada trybu nagrywania ciągłego. U góry kopułki mamy mikrofon, z tyłu jest głośnik, na dole kopułki pod gumową zaślepką jest gniazdo karty pamięci microSD i przycisk reset. W części ramienia, które wysuwamy do uchwytu montażowego, ukryty jest akumulator o deklarowanej przez producenta pojemności 7800 mAh. Pod gumową zaślepką mamy gniazdo ładowania USB-C, gdzie możemy podpiąć np. 5V ładowarkę od telefonu lub dołączoną baterię słoneczną. Obok gniazda USB-C jest włącznik zasilania kamery. Teraz podłączę ją do ładowarki i naładuję baterię do pełna przed zamontowaniem jej na zewnątrz. Po włączeniu zasilania kamera oczekuje, aby połączyć ją z naszą siecią Wi-Fi i aplikacją, więc zróbmy to.
Wait to be configured.
Aplikacja do obsługi tej kamery to iCSee.
Proces dodawania kamery do aplikacji jest standardowy, jak we wszystkich kamerach bez wbudowanego modułu Bluetooth, czyli klikamy plus w prawym górnym rogu, wybieramy kamerę Wi-Fi i postępujemy zgodnie z instrukcją wyświetlaną na ekranie smartfona. Nasz smartfon musi być podłączony do sieci Wi-Fi, do której zamierzamy dodać kamerę. Aplikacja generuje kod QR, który musimy pokazać do obiektywu kamery.
Connecting.
Po chwili kamera poinformuje nas o pomyślnym połączeniu z naszym routerem.
Please wait. Connect to router successfully.
Następnie musimy nadać kamerze hasło dostępu. Teraz możemy nadać jej nazwę. Zapisujemy i od tego momentu możemy ją obsługiwać zdalnie z dowolnego miejsca na świecie, o ile nasza kamera i nasz smartfon ma połączenie z internetem. Teraz zamontuję ją na zewnątrz i możemy przystąpić do testów. W ostatnim czasie aplikacja iCSee przeszła pewne zmiany, więc przy okazji zobaczycie, jak aktualnie wygląda obsługa kamer za jej pomocą. Kamera przed zamontowaniem na zewnątrz została naładowana do 100% i aktualnie na dzień tworzenia tego filmu działa już 10. dzień i tylko 2 dni były słoneczne. Bateria słoneczna ze względu na umiejscowienie łapała pełne słońce mniej więcej od godziny 12 do 16:30. Maksymalne temperatury w te dwa słoneczne dni oscylowały w okolicach 14 stopni Celsjusza, w pozostałych dniach od 5 do 9 stopni Celsjusza. Nocą od 4 do 8 stopni. Dobra, sprawdzimy sobie, jak tutaj działa ta kamera w aplikacji. Klikamy iCSee. Kamera domyślnie jest w trybie uśpionym. Wybudzić się może oczywiście wykryty ruch przez czujkę PIR. Ewentualnie, jeżeli sobie klikniemy właśnie tutaj w aplikacji na tą kamerę i zacznie nam się wybudzać. OK. Żeby tutaj ciekawiej wyglądał kadr, to mamy w aplikacji VMS też taki podgląd na żywo. Po kolei. U góry tutaj po lewej w narożniku mamy stan naładowania baterii. Aktualnie ładuje się. Tutaj obok jest karta pamięci, że jest zainstalowana. Tutaj mamy transfer danych. Mamy w tej chwili podgląd w trybie SD. Możemy zmienić na Full HD. Wtedy jakość mamy lepszą. Tu oczywiście mamy w prawym górnym narożniku zasięg Wi-Fi. Kamera jest w odległości jakichś 15 metrów od routera. Router jest na poddaszu, dach jest z blachodachówki, także no, zasięg całkiem przyzwoity jak na takie trudne warunki do przesłania sygnału Wi-Fi. Po kolei, no tutaj słuchaweczka, no to oczywiście możemy coś powiedzieć do osoby, która stałaby przy kamerze.
Czy mnie słychać? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Tutaj mamy głośniczek, to jest włączenie nasłuchu otoczenia.
Raz, dwa, trzy, jak mnie tak słychać?
Halo, halo, jak mnie słychać?
Nagrywanie tego bieżącego widoku do lokalnej pamięci na telefonie. Teraz tu mamy screenshot z aktualnego widoku i tutaj teraz tak, magazyn chmurowy. Oczywiście możemy wykupić sobie usługę w chmurze i nasze nagrania ze zdarzeń będą przechowywane na serwerze zewnętrznym, także jest to bezpieczne ze względu na możliwość uszkodzenia karty pamięci lub kradzieży kamery. Wtedy i tak nagrania pozostaną w chmurze przypisane do naszego konta w aplikacji. Możemy sobie je podejrzeć, kto nam taką kamerę na przykład świsnął. Alarm dźwiękowo-wizualny. Tutaj mamy tak, tryb podświetlenia nocnego. Domyślnie jest podczerwień. Można przełączyć na obraz kolorowy w nocy, że po wykryciu ruchu ona załączy widzialne światło białe. Alarm wykrywający obecność człowieka jest włączony i tu mamy wszystkie właśnie ustawienia dotyczące alarmu. Powiadomienia z aplikacji push, czyli po wykryciu alarmu dostaniemy powiadomienie z aplikacji na telefon. Detekcja ruchu PIR, no to jest domyślnie włączone. Jeżeli to wyłączymy, to kamera po prostu jest, można powiedzieć, bezużyteczna, bo nie wykryje nam żadnego zdarzenia i nic nie będzie nagrywać. Też nie można jej ustawić w nagrywanie ciągłe, no ze względu na to, że zbyt szybko pewnie wydrenowałby się akumulator i nie działałaby ona zbyt długo. Czułość, mamy tutaj zakres od najniższego przez dolny, średni, wyższy do najwyższego. Mam ustawiony najwyższy. Przy tym najwyższym nawet z 15 metrów człowieka wykrywa i uruchamia nagrywanie. Wyłapuje też ruch małych zwierząt. Ustawienia czasu wykrywania, no tutaj możemy sobie włączyć harmonogram, w jakich godzinach ma nam wykrywać zdarzenia. Jeżeli nie potrzebujemy całej doby, to dodatkowo będzie nam oszczędzać akumulator. Ja domyślnie mam tutaj 24 na dobę.
Inteligentny przełącznik alarmowy to akurat jest źle przetłumaczone. Chodzi tutaj o to, że po włączeniu tego dodatkowo kamera po wybudzeniu się, wykryciu ruchu włączy alarm dźwiękowy, który sobie możemy ustawić tutaj na dole. Możemy wybrać sobie z listy lub nagrać własny i wysłać do kamery, żeby informował intruza. Detekcja osób to jest taka dodatkowa funkcja inteligentna wykrywania alarmu, to znaczy kamera będzie się wybudzała po wykryciu każdego stworzenia, które nam się pojawi gdzieś tam w kadrze, ale nagranie będzie pozostawiała tylko jeżeli uzna, że to jest człowiek. Mam to wyłączone, ponieważ chcę, żeby zapisywało mi się wszystko łącznie ze zwierzętami, które się pojawiają tutaj u mnie na podwórku. Przycisk REC, no jeżeli to wyłączymy, to kamera po prostu będzie się wybudzała, będzie wysyłała powiadomienie, ale nie zapisze nam nagrania, także wydaje mi się, że to jest bez sensu. Mam cały czas to włączone. Czas nagrania, czyli długość tych nagrań. Zakres długości nagrań możemy sobie wyregulować od 5 do 15 sekund po wykryciu alarmu. Ustawienia czasu alarmu to jest interwał, czyli po jakim czasie ponownie ma nas powiadomić o alarmie. Domyślnie jest 10 sekund, zostawiamy tak. Ustawienia głośności alarmu, czyli to jest ten alarm dźwiękowy. Możemy sobie go podgłośnić lub ściszyć. Mamy na 50%. Także tak to wygląda. PTZ to oczywiście regulacja góra, dół, lewo, prawo. Tak to działa. Może maksymalnie spróbujemy na dół, maksymalnie do góry. Kamera jest na wysokości tam 2 metry z małym kawałkiem, także wyżej nie podniesiemy. Tu mamy zakres, o tam widać panel słoneczny. Także tak to wygląda. Następnie tutaj coś, co jest opisane jako wycofanie PTZ, ale tu chodzi o zamianę kierunków. Możemy sobie zamienić, jeżeli nam jest niewygodnie w ten sposób sterować, tak jak sterowałem przed chwilą. Album kart SD to są po prostu zapisane takie zdjęcia, screenshoty z wykrytego zdarzenia. Natomiast przeglądanie jest w oddzielnej zakładce i mamy to tutaj. Z dzisiaj Tak jak widać, możemy sobie tutaj przyglądać. Tu włączamy sobie kalendarz, możemy wybrać sobie jakiś dzień archiwalny. O, tutaj mamy kota, który też wybudził kamerę. Fajne jest to, że krople deszczu czy poruszanie się drzewa na wietrze raczej tutaj nie uruchomi tego alarmu. To raczej musi być żywa istota, odpowiednia temperatura obiektu, który się porusza. Przeglądanie jest dosyć wygodne. Tutaj jeżeli chodzi o filtrowanie, no tutaj nie mam takiej potrzeby akurat w tej kamerze, filtrowanie zdarzeń, no bo wszystkie nagrania są zdarzeniami. Natomiast jeżeli chodzi o inne kamery, które działają pod tą aplikacją, to aktualnie wygląda to tak, że klikamy sobie tutaj tą czterolistną taką jakby koniczynkę i wybieramy sobie nagrania alarmowe. Wcześniej było to inaczej, pojawiała się linia czasu i tam się po prostu wybierało, że wyświetlało nam tylko czerwone takie znaczniki z wykrycia ruchu na tej osi czasu. Natomiast tutaj akurat nie ma to znaczenia. A, jest jedna ciekawa rzecz, bo dodano tutaj nową funkcję. Aha, tutaj łatwo też możemy sobie ściągnąć takie nagranie, czyli klikamy i rozpoczyna nam się pobieranie. I jest dodatkowa funkcja, której chyba wcześniej nie było w tej aplikacji iCSee, czyli możemy sobie ustawić tutaj tryb przyspieszony razy 2 albo razy 4 lub zwolnić o dwukrotnie lub czterokrotnie. Także to jest spoko. Jeżeli mielibyśmy wykupioną usługę w chmurze, to tutaj pojawiłyby nam się te nagrania. Tu przy tej okazji jeszcze tylko Wam dodam, że w słoneczny dzień, nie wiem z czego dokładnie to wynika, ale generalnie fałszywych alarmów w nocy czy w pochmurny dzień nie zauważyłem żadnych. Natomiast w dzień słoneczny pojawiło nam się tutaj coś takiego. To był chyba słoneczny dzień, o ile się nie mylę. Że w momencie, kiedy nam tutaj ten podjazd był oświetlony słońcem, plac był częściowo w cieniu, a częściowo był nagrzany słońcem i prawdopodobnie jakieś zawirowania ciepłego powietrza powodowały, że ta kamera wykrywała to jako zdarzenie alarmowe. Zobaczcie. Tutaj nic się nie dzieje, nikt nie chodzi, a cały czas jest to jako nagranie alarmowe. O, tutaj akurat jestem.
Może jednak nie. No ale było dużo tych alarmów fałszywych, ale pomimo tego, że tych alarmów było dużo akurat w te dwa dni słoneczne, to i tak całkiem dobrze bateria sobie poradziła, ta słoneczna, z naładowaniem akumulatorów, bo naładowała tam w granicach chyba 18%. Pomimo dosyć wąskiego zakresu czasu, kiedy oświetlony jest ten panel takim intensywnym słońcem, ponieważ on wisi w takim miejscu, gdzie słońce dopiero tam pada na niego ze względu na drzewa, które są obok, od godziny gdzieś 12 do 16:30, po 16:30 mocny cień już rzuca tutaj nam dom. Tak dla orientacji tylko Wam przedstawię, że tutaj narożnik domu, o to miejsce, to jest dokładnie 10 metrów od oka obiektywu. Tam przy tym śmietniku na dole jest rejestracja. Kolejna zakładka COM, przypomnienie o niskim poziomie naładowania baterii, detekcja bezcelowego przebywania. Aha, czyli to są wszystkie zdarzenia, powiadomienia, które aplikacja wysłałaby do nas na telefon. No, mamy tutaj poziom baterii 27%. Zobaczymy, jak dzisiaj w słoneczny dzień nam podładuje. Jak skończymy nagrywać, to oczywiście tam pewnie większego ruchu nie będzie. I zobaczymy, ile nam doładuje przez ten dzień. Tu jest jeszcze jakiś filtr tych wiadomości, możemy sobie przefiltrować tam w zależności od potrzeb. No okej, z tych takich podstawowych funkcji dostępnych w tym głównym panelu podglądu to wszystko. Teraz miałem zagwozdkę na początku, jak wejść w ustawienia szczegółowe tej kamery, bo wcześniej po prostu tutaj w narożniku była taka zębatka, którą się klikało, teraz jej nie widać, nie ma. No ale trzeba raz kliknąć w ekran i wtedy pojawiają nam się tutaj dodatkowe funkcje. Tutaj mamy też taki szybki dostęp właśnie do, o, tu jest tryb pełnoekranowy na przykład. No a tutaj przechodzimy akurat w to, co już pokazywałem, czyli ustawienia alarmów nocnego widzenia. Tu możemy sobie to zmienić, taki skrót dodatkowy z tego ekranu. Tu możemy sobie udostępnić kamerę z odpowiednimi funkcjami, które chcemy udostępnić osobie, która będzie miała dostęp do niej. Czy może przeglądać nagrania, czy nie może, czy może się komunikować głosowo, czy może sterować tą kamerą. Można komuś po prostu wysłać dostęp z samym tylko podglądem. I tutaj mamy Zębatkę tą, o której mówiłem, i oczywiście szczegółowe ustawienia. Nazwa urządzenia, możemy sobie zmienić jego nazwę, hasło i uprawnienia. To oczywiście hasło dostępu do kamery. Język możemy sobie zmienić, polskiego nie ma, chociaż aplikacja jest po polsku, także nie wiem, po co to jest. Alarm inteligentny, no to już przeglądaliśmy z tego głównego panelu, także tu mamy wszystko już przejrzane. Ustawienia audio-wideo, czyli tutaj możemy sobie ustawić głośność głośnika, to też mogliśmy to robić w innym miejscu, no ale pewne rzeczy się tutaj dublują. Interkom głosowy z pełnym dupleksem mamy włączone. Przerzucanie wideo góra-dół, no to akurat jest przerzucanie widoku, w zależności od sposobu montażu kamery. Ok, tutaj więcej nic nie ma. Ustawienia oświetlenia, no to też mieliśmy dostęp tam z tego głównego panelu, czyli podczerwień po zmierzchu podczas wykrycia ruchu lub obraz kolorowy, czyli doświetlenie światłem białym. Ustawienia karty SD, no możemy tutaj sobie ją sformatować albo zdecydować, co ma się wydarzyć po zapełnieniu tej karty, czy ma nagrywać cyklicznie, czyli nadpisywać stare nagrania, czy ma po prostu zatrzymać nagrywanie. Po 12 dniach wolnej przestrzeni mamy naprawdę dużo. Te nagrania tutaj nie zajęły nam dużo miejsca, ponieważ nie jest to nagrywanie ciągłe, 24 na dobę, a tylko zdarzeń. Ustawienia PTZ. Tutaj możemy ustawić sobie prędkość. <clears throat> Mieliśmy na średniej prędkości, możemy przyspieszyć lub zwolnić. Usługa w chmurze, no to też mieliśmy tam dostęp. Możemy sobie dodać skrót do kamery, do pulpitu, żeby szybciej mieć do niej dostęp. Czyli utworzy nam się po prostu taka ikonka i bezpośrednio do niej będziemy wchodzić. Nie musimy wchodzić w aplikację i potem wybierać tej kamery wśród innych kamer. I o urządzeniu, czyli jakieś tam możemy udostępnić komuś ten kod QR, żeby dodał sobie tą kamerę do aplikacji. Można uruchomić ponownie lub przywrócić kamerze ustawienia domyślne. No i co? No to chyba z tych wszystkich podstawowych informacji tyle. Na koniec nagrywania tego filmu poziom naładowania akumulatorów spadł do 15%, ale zapowiada się słoneczny dzień, więc na koniec dnia sprawdzę, o ile procent panel słoneczny zdołał podładować baterię.
Okazuje się, że wynik jest całkiem niezły, ponieważ akumulator zdołał doładować się do 71%. Ciekaw jestem, jak sprawa będzie się miała zimą przy temperaturach poniżej zera. Być może zrobię w przyszłości jakiś update w tym temacie. Podsumowując, plusem tej kamery na pewno jest niezależność od źródeł zasilania. Jakość nagrań jest adekwatna do poziomu cenowego tego urządzenia. Pliki posiadają rozdzielczość 4 megapiksele, ale mam wrażenie, że jest to rozdzielczość interpolowana w górę i w rzeczywistości wygląda to na 2 megapiksele. Po wykryciu ruchu przez czujnik PIR kamera potrzebuje około sekundy na załączenie nagrywania. Jakość nagrywanego dźwięku nie jest najlepsza. Kamera nocą jest praktycznie nie do zlokalizowania przez intruza, ponieważ do momentu wykrycia ruchu i rozpoczęcia nagrywania diody doświetlające nie emitują żadnego światła, co jest dodatkowym plusem. Czujnik PIR ma dobry zasięg i załącza kamerę po wykryciu człowieka nawet z około 12-15 metrów. Jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem takiej kamery, to link umieszczam pod filmem. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to piszcie w komentarzach. Postaram się w miarę możliwości szybko na nie odpowiedzieć. Do zobaczenia. Cześć!